Witajcie, to krótko i na temat, a dzisiaj zajmiemy się tematem bezhalogenowych kabli energetycznych typu N2XH-J. Serdecznie zapraszam do obejrzenia odcinka. N2XH-J to wysokiej klasy przewody zasilające i sterownicze na napięcie znamionowe 600 na 1000 V o miedzianych żyłach jednodrutowych, izolacji z polietylenu usieciowanego oraz powłoce z tworzywa bezhalogenowego. Przeznaczone są przede wszystkim do przesyłania energii elektrycznej oraz do pracy w energetycznych urządzeniach kontrolnych, zabezpieczeniowych, sterowniczych, przemysłowych i w liniach produkcyjnych. Świetnie sprawdzają się w obiektach o podwyższonych wymaganiach przeciwpożarowych, gdzie niezbędne jest zapewnienie zwiększonego bezpieczeństwa ludzi, dóbr materialnych i kosztownych urządzeń elektronicznych. W przypadku pożaru kable te nie rozprzestrzeniają płomienia, emisja dymu jest bardzo niska, a emitowane gazy nie są korozyjne. Perfekcyjnie nadaje się do takich miejsc jak banki, centra danych, hotele, szpitale, szkoły, lotniska, stacje metra, stacje kolejowe, a także do instalacji przemysłowych i innych ważnych obiektów. Kable N2XH-J z naszej oferty posiadają wszystkie niezbędne badania i certyfikaty oraz są dostępne w różnych przekrojach żył, co umożliwia dopasowanie ich do indywidualnych potrzeb i zastosowań. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową www.speckable.pl.